Owego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Wnet zebrały się koło niego tłumy tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł, a cały lud stał na brzegu. I mówił im wiele w przypowieściach tymi słowami. Oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, jedne ziarna padły na drogę, nadleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na grunt skalisty, gdzie niewiele miały ziemi, i wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy słońce wzeszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzenia. Inne znowu padły między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je. Inne wreszcie padły na ziemię żyzną i plon wydały. Jedno stokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, a inne trzydziestokrotny. Kto ma uszy, niechaj słucha.
Na początku pomyślmy, czy dzisiaj my, współcześni słuchacze tego fragmentu Ewangelii, może my jesteśmy jednak w tej lepszej sytuacji, ponieważ kiedy słyszymy ten fragment, to bardzo go dobrze rozumiemy. Wiemy, że ziarno ma się nam kojarzyć ze Słowem Bożym wypowiadanym przez Jezusa Chrystusa, który głosił Królestwo Boże. Wiemy, że te różnego rodzaju gleby, grunty to mają oznaczać nasze serca, mają oznaczać nasze życie. A co gdybyśmy postawili się w miejscu słuchaczy Jezusa Chrystusa, tam wtedy mu współczesnych? Jak byśmy odebrali wtedy Jego słowa? Jezus wypowiada rzeczy proste, wypowiada rzeczy y, związane z sytuacją dnia codziennego, żeby dotrzeć do swoich słuchaczy. I kiedy my słyszymy słowa, że rolnik wysiał siać, wyszedł siać ziarno, to kiedy my wyobrażamy sobie rolnika, to jednocześnie wiemy, że rolnik chce, żeby jego ziarno padało na glebę dobrze przygotowaną. Ta gleba musi być perfekcyjnie przygotowana, żeby wydała odpowiedni plon, żeby to żadne ziarenko nie zmarnowało się. To jest pragnienie dobrego gospodarza, tak po ludzku. I kiedy Tak właśnie przypatrzymy się temu fragmentowi Ewangelii, to tak jest stworzony człowiek. Bóg stworzył człowieka właśnie tak wspaniale, że jesteśmy przygotowani do tego, żeby wydawać dobre owoce. Jesteśmy stworzeni do tego, żeby wydawać owoce dobra i piękna. Kiedy rolnik sieje, to nie chce zmarnować żadnego ziarna, bo chyba nikt sobie nie wyobraża, że gospodarz wsiada na swój ciągnik, wyjeżdża ze swego podwórka, yy, przyczepiony ma siewnik i już zaczyna siać, gdy tylko wyjedzie, gdy tylko wyjedzie ze swego podwórka, sieje, gdzie popadnie, nie patrzy, zanim dojedzie na pole. Albo kiedy zajmujemy się sadzeniem ogrodu, chcemy, żeby wyrosły jakieś konkretne warzywa, to chyba nikt nie wychodzi i nie rzuca od tak sobie byle gdzie tych ziarenek, tylko w konkretne miejsce. W to przygotowane. I człowiek czasami sobie pomyśli, że bez sensu jest to, co słyszymy, że siewca wyszedł siać i rzuca gdziekolwiek. To takie ludzkie myślenie. Ale bardzo dobrze, że myślenie Pana Boga jest inne niż nasze myślenie. Bo oto siewca z Ewangelii jest posłany, aby rzucać ziarno na każdy rodzaj gleby. Na każdy rodzaj. I można sobie zadać pytanie, po co? Po co, żeby się zmarnowało? Po to jest ten fragment? Ale odpowiedź zawiera się w ostatnim zdaniu tego fragmentu. I brzmi: kto ma uszy, niechaj słucha. Jeśli masz uszy, to słuchaj. Te słowo jest skierowane dzisiaj do nas konkretnie i to dociera do nas dzisiaj, te przesłanie konkretne płynące z Ewangelii. Bądź uważny, kiedy słuchasz Słowa Bożego, bo spójrz, co może się stać tym słowem, które do ciebie dociera. Być może, kiedy czytamy ten fragment Ewangelii, to ktoś może się bać Słowa Bożego, bo Słowo Boże jest wymagające, bo ono być może będzie wymagało bardzo konkretnej przemiany życia, swego postępowania. Być może ktoś potrafi powiedzieć, że to słowo, które usłyszał, to nie ma na nie czasu. Nie mam czasu na Słowo Boże, bo prowadzę przecież biznes. Nie mam czasu na Słowo Boże, bo muszę zająć się obowiązkami w pracy, w domu. Czasami ktoś powie, wymówi się, że przecież ja mam tyle obowiązków w rodzinie, opiekuję się swoją rodziną, troszczę się o to, żeby wszystko było dobrze. Nie mam czasu na modlitwę, nie mam czasu siedzieć i czytać Słowa Bożego. Nie mam czasu przygotować tego swego serca. Ale ktoś też, słuchając Słowa Bożego, oczywiście może żyć Ewangelią, może żyć tym Słowem i cieszyć się naprawdę ze swego życia pomimo trudów i przeciwności. I taka osoba zawsze znajdzie czas dla każdego i na wszystko. I taka osoba, która żyje Ewangelią, zawsze z nadzieją patrzy w przyszłość.